Kiedy masz wolny czas, zapraszam Cię do wykonania zadań. Zadanie pierwsze, możesz zrobić ilustrację. Drugie to zdjęcie swojego ulubionego zwierzątka. Lub możesz wysłuchać fragmentu doktora Dolittle i jego zwierząt. Po wyjściu karmiciela kotów papuga sfrunęła z parapetu i siadłszy na stole, powiedziała: Dobrze gadał, tak właśnie trzeba postąpić. Niech pan zostanie lekarzem zwierząt. Lekarzy zwierząt jest cała masa, odparł doktor Dolittle. A jest, jest, ale żaden nie tak dobry jak pan, odparła Polinezja. Coś panu powiem. Wiedział pan, że zwierzęta potrafią mówić? Wiem, że papugi potrafią. My znamy dwa języki. Ludzki i ptasi, odparła dumnie papuga. Jak powiem, Poli chce ciasteczko, to mnie pan zrozumie. A co będzie, jak powiem kaka oi fifi? Wielkie nieba! A cóż to znaczy? To po ptasiemu znaczy, czy owsianka jeszcze gorąca. Coś podobnego, zawołał doktor. Nigdy wcześniej do mnie tak nie mówiłaś. A bo i po co? I tak by mnie pan nie zrozumiał. Powiedz coś jeszcze, zawołał podekscytowany doktor. Tylko nie za szybko. Spróbuję zapisać. To ciekawe, to bardzo ciekawe. Coś zupełnie nowego. Najpierw podaj mi ptasi alfabet. Tylko powoli. Co czułeś w trakcie słuchania tego fragmentu? Czy czułeś zadowolenie? Czy radość? A może podejmiesz wyzwanie i wykonasz zaproponowane zadania? Gotowe prace prześlij na adres Biblioteki Szkolnej. Do zobaczenia!